W pierwszej wersji Ewa i Jim spotykają się w drodze na swoje studia, idą razem na kawę i zostają parą, pomimo tego, że Ewa wtedy jest już w związku z Dawidem. Po kilku latach biorą ślub. W drugiej wersji Ewa i Jim idą tą samą drogą, ale żaden z nich się nie zatrzymuje, przechodzą obok siebie obojętnie i od tej pory ich życie toczy się osobno. Po kilku latach Ewa wychodzi za Dawida. W trzeciej wersji sytuacja jest bardzo podobna do pierwszej, z tym, że kiedy Ewa i Jim zaczynają się ze sobą spotykać, okazuje się, że jest ona już w ciąży z Dawidem. Dlatego postanawia, żeby Jim nie musiał wychowywać w tak młodym wieku nie swojego dziecka, postanawia zostać z Dawidem i wziąć z nim ślub, pomimo tego, że nie chce. Cześć! W dzisiejszym Co ja czytam książka Laury Barnett, Wersje nas samych. Książka opowiada o pewnej parze i trzech wersjach tego, jak mogło się potoczyć ich życie. Od kiedy się spotkali, gdzieś w okolicach dwudziestu lat, do czasów, kiedy mieli siedemdziesiąt. Później przez całą książkę śledzimy życie Ewy i Jima w każdej z tych wersji, ich wzloty, upadki i żadna z tych wersji nie jest do końca kolorowa. Nawet ta pierwsza. <laughs> Zdrady, rozstania, rozwody, nowe związki, sukcesy w pracy, problemy z pracą, problemy z własnymi aspiracjami, narodziny dzieci, problemy z tymi <laughs> dziećmi, życiowe sukcesy i porażki, spełnianie marzeń i popadanie w nałogi. Książka początkowo może wydawać się dość chaotyczna, bo podzielona jest na trzy główne części, odpowiadające odpowiednio młodości, dorosłości czy dojrzałości i starości. I wśród tych rozdziałów są krótkie, kilkustronicowe rozdzieliki, które opatrzone są tytułem, rokiem i miejscem oraz wersją, w której się to zdarza. I dosyć problematyczne jest to, że nie zawsze jest to raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, pierwsza, druga, trzecia wersja, tylko czasem może się zdarzyć kilka razy pod rząd ta sama wersja. Zależy to od tego, co w której wersji się w danym momencie działo, dlatego że cała nasza historia toczy się chronologicznie i czasem jest tak, że przez trzy lata mamy przepaść w jednej wersji, a w tym samym czasie w innych wersjach dzieje się dużo rzeczy. Początkowo może się to wydawać dosyć chaotyczne, ale po jakimś czasie już wsiąkniecie w każdą z tych trzech wersji i będziecie wiedzieli, w której wersji toczy się która sprawa, nawet nie patrząc na nagłówek. Bardzo fajne jest to, że niektóre zdarzenia mamy opisane w każdej z tych trzech wersji. Na przykład trzydzieste urodziny brata Ewy. Ma on jakieś tam koneksje z Jimem, więc nawet w tej środkowej wersji oni się tam spotykają, nawet się nie znając. Prawie.
Mamy tą samą sytuację pokazaną z trzech różnych perspektyw, z trzech różnych żyć. W każdej wersji pokazany jest też ślub Ewy, problemy Jima ze swoją matką, problemy Jima z karierą swoją i to, jak to wszystko się rozgrywa w każdym z tych trzech żyć. Bardzo fajne jest to, że autorka nie skupiła się tylko na uczuciach, na zdradach, yy, na nowych miłościach yy, tej pary, tylko na każde życie ma bardzo duży wpływ też praca, to czy ona i on spełniają się zawodowo. Później to kształtuje ich zachowanie. Tak samo dzieci, narodziny tych dzieci i to, w jakim momencie one się rodzą, w jakiej sytuacji życiowej się rodzą i to też ma dalszy wpływ na to życie. Także te trzy wersje, pomimo tego, że to są te same osoby, bardzo różnie się toczą. I te same osoby są bardzo różne w tych trzech wersjach. To, co mnie na początku uderzyło, to to, że żadna z tych wersji nie była sielankowa. Nawet ta pierwsza, gdzie oni się spotkali, wzięli ze sobą ślub. I w pierwszym momencie pomyślałam, ale jak to? No któraś powinna być dobra, prawda? Ale później już nad tym przeszłam do porządku dziennego i czytałam z jeszcze większym zainteresowaniem. Bardzo też podobało mi się to, że autorka potrafiła oddać myślenie tych ludzi w wieku, w którym się znajdowali. Jeżeli mieli trzydzieści lat, to byli tacy dosyć szaleni, optymistyczni, potraf- wiedzieli, że potrafią dużo zrobić i chcą dużo zrobić. W wieku czterdziestu, pięćdziesięciu mieli momenty załamania, zaczęli się zastanawiać nad swoim życiem, ale najbardziej podobało mi się to, że kiedy już był końcówka była tej książki, kiedy mieli po siedemdziesiąt lat, to pomimo tego, że ich życie nie toczyło się sielankowo, jak już powiedziałam, to oni mieli w sobie taki spokój, taką, takie pogodzenie się wewnętrzne z tym, co się stało, co się działo i cieszyli się chwilą obecną. Po przeczytaniu tej książki do końca miałam wrażenie, że przekazano mi jakąś życiową mądrość. Autorka, wydaje mi się, musiała bardzo dużo rozmawiać ze starszymi osobami, bo to, to widać w tej książce. I kiedy skończyłam czytać, to byłam taka pogodzona z losem, także zdarza się i trzeba się cieszyć z tego, co się ma. Jak dla mnie ta książka jest przede wszystkim o tym, że nie należy szans marnować w życiu swoim, że trzeba łapać okazję i się nie poddawać, bo żyjemy tylko raz. <laughs> Poza tym ta opowieść uzmysławia nam, że na nasze życie Ma nie tylko wpływ romans i miłość, jak nam się wydaje w naszych młodzieńczych latach, tylko też to, żeby się spełniać zawodowo i to, żeby mieć dobry kontakt ze swoją rodziną i ze swoimi dziećmi. Ja wiem, że to są takie oczywistości, ale jak się to przeczyta, to to tak uderza, że faktycznie. Polecam Wam ogromnie tą książkę, chociaż nie spodziewajcie się burzliwych romansów, wielkiej miłości i zwrotów akcji. Jest to książka po prostu o życiu z jego wszystkimi wadami i zaletami. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia następnym razem.